Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak sprawdzić numer licencji Twojego Windowsa. Nieraz dostaję od Was zapytania przed formatem, że boicie się, że nigdzie nie znajdziecie tego numeru, że system się nie aktywuje. Zwłaszcza, że teraz nowe laptopy, nowe komputery nie posiadają naklejki z Windowsem, z numerem seryjnym, tylko jest on zaszyty w UEFI w BIOSie. Na początku sprawdźmy, czy nasz system jest aktywny. Wejdźmy sobie w Start, Ustawienia, System. I tutaj mamy aktywacja. Jak widzimy, system jest aktywny. Możemy to sobie zamknąć. Teraz tutaj w pasku wyszukaj wpisujemy CMD lub słowo wiersz poleceń. Możemy otworzyć go jako zwykły użytkownik lub jako administrator, obojętne. Klikamy otwórz i wprowadzamy komendę. Całą komendę wkleję jako opis do tego filmu, żebyś mógł sobie ją na spokojnie przekopiować, żeby nie popełnić jakiejś literówki. Po wpisaniu klikamy klawisz Enter. I jak widzimy, tu na dole wyświetla nam się nasz numer seryjny. Można go sobie przepisać, zrobić zdjęcie i oczywiście wykorzystać, jak będzie nam potrzebny. To by było na tyle w tym poradniku. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Jeżeli tak, daj łapkę w górę, zostaw suba. Do usłyszenia w następnym. Trzymaj się, cześć.